Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.
Mówi się, że nadzieja umiera ostatnia. Zobaczymy, czy piłkarze Odry wzięli sobie te słowa do serca. Z wrocławskiego stadionu wita Państwa Kamil Sobala, który ma wielką przyjemność skomentować dzisiejsze starcie, w którym Ślęza Wrocław podejmie Odrę Wodzisław. Na sam początek oczywiście gospodarze, czyli Ślęza Wrocław, którzy wystąpią w następującym składzie. Z numerem pierwszym Wiktor Gasztyk, z siódemką Przemysław Marcjan, z numerem jedenastym Kamil Olek, z piętnastką Oskar Hampel, z numerem siedemnastym Vinicius Mateus, z dwudziestym pierwszym numerem wystąpi Adam Samiec, z dwudziestym drugim Miłosz Kozik, z dwudziestym trzecim Maciej Tomaszewski, z numerem dwudziestym czwartym zagram Paweł Fediuk, z dwudziestym piątym Mateusz Kluzek i z numerem dwudziestym szóstym Dominik Krukowski. A jeśli chodzi o dzisiejszych gości, o Odrę Wodzisław, to oni zagrają dziś w nieco zmienionym składzie w porównaniu do tego, co widzieliśmy ostatnio, bowiem z numerem pierwszym zagra Kacper Szewczyk, z piątką Paweł Zdunek, z ósemką Mateusz Flak, z dziesiątką Mateusz Popczyk, z jedenastką Maksymilian Roguła, z numerem piętnastym Kamil Mięsopust, z szesnastką Szymon Mroczko, z numerem dwudziestym drugim Krzysztof Krzyżok, z dwudziestym czwartym Tomasz Krężelok i z numerem trzydziestym trzecim Bartłomiej Barański. Z kolei z numerem siedemdziesiątym siódmym zagra Patryk Mociak. E, obu panów, ale już teraz wracamy do meczu, bo ono się, on się właśnie dzisiaj w tym momencie rozpoczyna. Góruje w tej statystyce, w statystyce zdobytych bramek. Teraz z lewej strony cały czas Ślęza. Fantastycznie tutaj teraz się pokazał zawodnik Ślęzy i dobrze jest konstruowany ten atak, podaje na prawą stronę. Strzał i nie ma! Kacper Szewczyk. Kamil Mięsopust, fantastyczny ostatni mecz, ale teraz jeszcze przerwę, bo teraz Mateusz Flak i nie ma! Sędzia jeszcze chwilę tam wdał się w pewną dyskusję z zawodnikiem Ślęzy, ale będziemy mogli wznowić już ze stałego fragmentu gry. Dośrodkowanie w pole karne, ale tutaj teraz bierze ją zawodnik Odry Barański, ależ tutaj fantastyczne przedłużenie główką, jest gol! Ależ to wykombinowali! Jak dobrze zobaczyłem, to był oczywiście Mroczko, Szymon Mroczko, który przedłużył te dośrodkowanie, można by rzec. I tym samym Odra otwiera wynik tego spotkania, a my patrzymy, jak do tego doszło, że to goście wychodzą na prowadzenie. E, górują gospodarze dzisiejszego spotkania. Trzy zwycięstwa, jedna asysta, jedna porażka, a teraz Dunek. Próba podania prostopadłego, ale to kończy się wyblokowaniem, ale cały czas Odra przy piłce. Fantastyczne podanie tutaj do Barańskiego. Flak, Mateusz Flak, do Mroczko, troszkę źle wyrzucony Mroczko, ale Mroczko dośrodkowuje w pole karne. Jest cały czas groźnie, Krężelok, Krężelok zechodzi na lewą stronę. Zdunek i nie ma! No i Ślęza musi sobie radzić i cały czas szukać tych okazji.
Można tutaj rzeczywiście niebiesko-czerwonych pochwalić za grę w obronie, ale teraz Ślęza znakomicie teraz zagrywa główką piłka Ślęzy i mamy bramkę. Mamy wyrównanie jeden do jednego. No znalazł się ten korytarz, o którym przed chwilą mówiłem. Za którymś razem się udało. No i fantastycznie tutaj pomyślał zawodnik drużyny gospodarzy, pokonując Kaspra Szewczyka takim lobującym strzałem. Widać to zresztą. No, wtedy był bezbramkowy remis, dzisiaj takiego już na pewno nie ujrzymy. Teraz prawą stroną przedziera się Ślęza, oj, jest bardzo groźnie. Fatalne wybicie Mroczko, ależ było blisko. A wspomniany Vinicius Mateus to bardzo pewny tutaj wybór trenera Ślęzy. Jak na razie dwadzieścia pięć meczów, czternaście bramek i trzy asysty na jego koncie. Teraz lewą stroną przedziera się Odra. Odra cały czas tutaj są próby zagrożenia i teraz wyłuskana piłka. Barański gol! On to zrobił! Ależ to był strzał! Mówiłem, że ten chłopak potrafi uderzyć z dystansu i widzicie Państwo sami. Wow! Cóż to było za uderzenie! Bartłomiej Barański i znów Odra wychodzi na prowadzenie. No zwróćmy uwagę, jak wywalczona została ta piłka, wyłuskana i ten strzał. Dobro Odry leży na sercu całemu sztabowi. Dośrodkowanie w pole karne. Szewczyk, ależ się pomylił, jest gol! Ależ pomyłka Kaspra Szewczyka i ona kończy się bramką wyrównującą dwa do dwóch we Wrocławiu. Raz to wyszło, drugi raz wyszło, teraz jednak piłka wylądowała na aucie. Zobaczymy, czy będzie jakaś, jakoś skorygowana taktyka gospodarzy. Teraz fantastycznie Flak, ależ tutaj jest cały czas groźnie. Teraz Popczyk, ale bramkarz gospodarzy popisał się fantastyczną interwencją. Wiktor Gasztyk. No i bram- y, sytuacja Popczyka nie kończy się bramką. Dla Odry mamy dalej dwa do dwóch, dalej remis. Do Krukowskiego, Krukowski, Tomaszewski, Kluzek, Kluzek, podanie prostopadłe strzału i nie ma. A tutaj Odra już konstruuje swój kontraatak, podaje na lewą stronę. O, jest bardzo groźnie, Barański, Barański, cały czas utrzymuje się przy piłce Barański. Roguła, Krężelok, Krężelok, podaje do Flaka, Mateusz Flak, Mateusz Flak i nie ma! I w tym momencie sędzia rozpoczyna drugą część tego spotkania. Wrocławianie dwa razy musieli gonić wynik i dwa razy go dogonili. W konsekwencji czego mamy dwa do dwóch, teraz Odra cały czas bardzo gęsto w prawej flance i w ten sposób jest przerzucona na prawą stronę. Piłka, Vinicius, on już mknie prawą stroną, Vinicius, Vinicius powolutku ścina do środka, to jest mięsopust, Vinicius, Vinicius schodzi do środka, Vinicius, ale piłka daleko. Powoli Odra rozgrywa tę akcję.
Do środka, ale jednak strata. Odra jednak odzyskuje tą piłkę po tej stracie. Duże zamieszanie, ale teraz Vinicius odzyskuje. On teraz tą piłkę. Vinicius mknie na bramkę Odry. Vinicius schodzi do środka. Vinicius podaje na lewą stronę. Strzał i gol! Przemysław Marcjan. Ale nie, jednak nie, szanowni państwo, piłka ląduje obok. Ależ z tej perspektywy tej komentatorskiej wyglądało to zupełnie inaczej. Pokonuje kolejnych rywali, ale jednak kończy to stratą. Nie, jednak Odra cały czas przy piłce. Krężelok, Krężelok, ale jednak strata. Tutaj Odra jednak podchodzi pressingiem, no i powstała luka, która nie została wykorzystana przez Ślęzę. Krężelok, Krężelok cały czas przy piłce. Krężelok, ale nie. Teraz Ślęza lewą stroną. Kozik fantastycznie do lewej strony. Kozik teraz. Kozik, wycofanie na piąty metr i jest gol! Oskar Hampel zdobywa bramkę, która daje prowadzenie gospodarzom. Fantastycznie to rozegrali. Dobra robota wykonana przez Kozika, który świetnie wycofał na piąty metr, a Hampel się nie myli. Zawodnicy z Ślęzy spróbują zagrozić. Roguła, Mociak, Mociak. I kolejny raz Odra źle wybija. Ślęza znów przy piłce. Ślęza prawą stroną mknie zawodnik Ślęzy. Dośrodkowanie w pole karne. Jak to się skończy? Jest bardzo groźnie. Spore zamieszanie, strzału i nie ma. Teraz Ślęza przy piłce. Wawrzyniak. Wawrzyniak. Wawrzyniak utrzymuje się cały czas przy piłce. Wawrzyniak szuka partnerów do gry i właśnie znalazł. Prawą stroną Ślęza próbuje zaatakować. Dośrodkowanie! Ależ teraz musiał interweniować Kasper Szewczyk. Ale to za chwilę, bo teraz prawą stroną właśnie znów Ślęza. Podanie na prawą flankę. Dośrodkowanie, strzał i nie ma. Ale cały czas jest groźnie. Oj, Mięsopust troszkę tak niefortunnie teraz. Chciał podać do swojego kolegi z drużyny. Teraz Oślizlok! Nie ma! Ale było groźnie. Cały czas jednak Odra przy piłce. I tutaj bardzo groźnie Vinicius, tym razem z lewej strony. Podanie na lewą flankę, znów troszkę przedłużone. Oddanie piłki partnerowi, teraz podanie do środka, strzału i nie ma. Kozik. Kozik. Dośrodkowanie w pole karne. Paweł Zdunek oddala na chwilę zagrożenie. Elorhan, Elorhan, on już powolutku rozpoczyna swój rajd i podaje do Marcina Oślizloka. I co on z tym zrobi? Marcin Oślizlok zmierza już na bramkę Ślęzy. Oślizlok, strzał i tylko boczna siatka. Spotkanie, dośrodkowanie w pole karne, strzał, gol! Jak to pięknie zrobił! Cóż to była za okazja i wykorzystana okazja przez Michała Batelta. On przecież wyfrunął niczym, odbijając się z trampoliny i umieścił piłkę w siatce. I mamy tym samym trzy do trzech.
Doliczony czas gry i bramkę dla Ślęzy Wrocław.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.